Nazywam się Barbara. Para nós, descendentes de poloneses no Brasil, é
Wisława Szymborska. Dwie małpy Bruegla. Tak wygląda mój wielki maturalny sen. Siedzą w oknie dwie małpy przykute łańcuchem. Za oknem fruwa niebo i kąpie się morze. Zdaję z historii ludzi. Jąkam się, brnę.
Przyjechała dość liczna grupa.
Chciałabym opowiedzieć o naszych profesorach. Jest to pani, jest to pan z Uniwersytetu Jagiellońskiego.
Doktor habilitowana Joanna Chobot-Marcinek, Katedra Polonistycznej Edukacji Nauczycielskiej Uniwersytetu Jagiellońskiego.
Wszystko, co dotyczy literatury, jest takie nieciekawe i niepotrzebne człowieczeństwu.
Ja muszę powiedzieć, że z wielką przyjemnością podjęłam pracę z młodzieżą.
Małpa wpatrzona we mnie ironicznie słucha. Druga niby to drzemie, a kiedy po pytaniu nastaje milczenie, odpowiada mi cichym brzękiem łańcucha.
Nam się w Krakowie. Jest to lekcja polskości, jest to lekcja patriotyzmu i tożsamości.
Osiągnęłam bardzo dużo pięknych myśli. Na przykład jedna z tych myśli była, że na przykład 1 001 001 zmarły człowiek na wojnie zostaje milionem.
Nazywam się Łukasz Kratkowski, jestem z Filadelfii. Podoba mi się różne miejsca, co zwiedzamy.
Przerażeni turyści uciekają w pośpiechu. Jakiś kamień z barbakanu stoczył się po piachu. Na kogo, na kogo, na mnie czy też na ciebie? Na kogo, na kogo, na mnie czy też na ciebie? Na kogo, na kogo, na mnie czy też na ciebie? Na kogo?
Postawiono na zajęcia dla liderów.
Były warsztaty, które uczyły o tym, jak przygotować konkurs literacki.
Wydaje mi się, że udało nam się zaszczepić takie pragnienie. Będą dążyli do tego, żeby stać się takimi liderami polonijnymi. Ale nie tylko Polakom. Myślę, że będą też takimi dobrymi świadkami polskości w swoich środowiskach.
Mam nadzieję, że będę mogła użyć tą wiedzę potem jeszcze.